Siemaneczko! Z tej strony Pamiętacie, jak stałam w tej olbrzymiej kolejce do toalety? No to teraz czekam w kolejce do nieba. Ogólnie nie mam pojęcia, jak się tutaj znalazłam, ale myślałam, że trafię do piekła, ale najwyraźniej byłam zbyt grzeczna. No to co, jesteśmy praktycznie na samym końcu kolejki. Jestem jako 28 lub 29. Oczywiście miejsce do przodu możemy sobie wykupić tutaj za dolarki albo za robuxy, więc jak nam się tutaj uzbiera 28 tysięcy, tutaj mamy licznik, no to możemy przeskoczyć naszą linię o jedno miejsce. Idziemy tam do nieba, to jest nasz cel. Tam w ogóle jakiś diabeł się cieszy, jak mnie widzi chyba. Możemy tu wykupić w ogóle chyba jakiś tryb diabła za 111 robuxów albo tryb anioła. To ja nie jestem teraz aniołkiem, ja nie jestem aniołkiem. Jeszcze nie jestem aniołkiem, bo nie przekroczyłam bram nieba. To może później jak dotrę, mam nadzieję, że tam kiedyś dotrę do tego nieba, to wykupimy sobie ten tryb diabła i sprawdzimy, o co tutaj chodzi. Przywołaj... Co? Co to tutaj jest? 69... Dobra, później to sprawdzimy. Na razie musimy skupić się na grze. Wykupujemy miejsce, bo nas stać. Tu już niestety nas nie stać. Ale mam miecz wielki, zobaczcie. Ojejku, jak to takie coś zdobyć? Co my tutaj mamy? Jakieś zwierzaki. To wszystko płatne tutaj jest. O nie, automatyczne wejście. Ile takie automatyczne wejście? 350 robuxów to totalnie się nie opłaca, więc odczekamy tutaj nasze miejsce. O, jestem na moich urodzinach, czyli 23. Zdobądź zemstę tutaj jest. A po co zemsta? Aha, jak ktoś pewnie wejdzie na moje miejsce szybciej. Czekajcie, patrzcie, ile nam się pieniędzy nazbierało, to możemy przeskoczyć trochę kolejkę, no ale niestety on też zabrał trochę pieniędzy. To... Halo, co tu się dzieje? <laughs> Co my tak tutaj latamy w kółko? Dobra, stać mnie na kolejne wykupienie miejsca. No patrzcie, co jest z nim nie tak? Ale tutaj bitwa zacięta jest, zobaczcie. No nic, musimy czekać. Na razie się posuwamy tak o jeden, ale całkiem nawet sprawnie to idzie. Nie wiem, czy tutaj jest taka opcja, tak jak w tych kiblach, co czekaliśmy, że nagle, nie wiem, był alarm przeciwpożarowy i wszyscy się cofali na koniec. Mam nadzieję, że takiego czegoś nie będzie. Dobra, no halo gościu, no idź proszę, no ja chcę przed tobą być, ja chcę już do nieba, ja chcę zobaczyć, co jest w niebie. No i znowu jestem na moich urodzinach, no niestety. Dobra, ale możemy tutaj wykupić, bo ja się zagaduję jak zwykle, a to już możemy kupić miejsce zaraz, o, ponownie możemy. No i na 21 jestem, super. Co to tam jest? Co to za buźka jakaś z drestu imprez? <laughs> Nie, ja nie chcę koło niego stać, bo się boję. Dobra, kolejne miejsce możemy wykupić, kolejne już jest za 8 milionów. Tak więc jeżeli dostaniemy się do tamtych złotych bram, no to sprawdzimy później ten tryb diabła, bo wydaje mi się, że tutaj w miarę szybciej idzie niż w tych toaletach, tylko muszę znowu wykupić swoje miejsce, bo niestety się trochę przesunęliśmy. Admin, tu mamy jeszcze jakieś koło fortuny. Za darmo jest coś? No oczywiście nie ma nic za darmo.
Jak w prawdziwym życiu, nie ma nic za darmo. No to jak sobie tu stoimy i czekamy, to chciałabym ogłosić kolejne rozdanie, tym razem na Mystery Boxa o wartości 250 zł, które zakupię na PGA, czyli targach gier w Poznaniu. Żeby dostać taką paczkę niespodziankę, to musicie zrobić dwie rzeczy. Pierwsza z nich to wspierać mój kanał. Przycisk wspierania znajduje się w tym miejscu pod każdym filmem, a drugą rzecz, jaką musicie zrobić, to w komentarzu pod postem dla wspierających napisać wasz pomysł na grę komputerową, na telefon, planszową, karcianą. Możecie napisać, jaki będzie cel gry, zasady, tytuł, wszystko, co wam przyjdzie do głowy, a ja do końca października wybiorę najlepszy pomysł i rozdam taką paczkę niespodziankę, tak więc serdecznie zachęcam do wspierania kanału. O, trochę już sobie tutaj pogadałam z wami, a jesteśmy no prawie na 14 miejscu. Posuwamy się trochę do przodu, więc całkiem w miarę to idzie. Tego jeszcze nie mogę niestety wykupić. Im wyżej jesteśmy na tej chmurce, tym więcej nas tutaj przejście o jeden stopień kosztuje. Zobaczcie, to już w milionach tutaj to miejsce jest jedno liczone, więc zbieramy nasze pieniądze. Można oczywiście za Robuxy. Ja nie wiem, czy jak ja już tam stanę pod koniec, czy naprawdę nie wykupię za Robuxy, bo tam jest zacięta walka. No dawaj, dawaj. Nubku, halo! Kobietom się ustępuje. Zobaczcie w ogóle, jaki strój na Halloween już sobie założyłam. Możecie w komentarzu napisać, czy świętujecie Halloween. Co tu się stało? Czekajcie, zaraz wrócę do pytania. No ktoś spuścił bombę atomową, naprawdę? Ale jestem na szczęście na 13 miejscu. Myślałam, że zacznę od nowa. Już tak wszyscy się zrespią tam na ostatnim i zaczniemy od nowa. Moje pytanie było następujące. Czy będziecie świętować Halloween? Bo w Polsce nie jest to takie popularne, co tu się stanęło. Ja nie wiem jeszcze. Może będę, może nie. Na pewno po cukierki nie będę chodziła. Jak już to jakąś sobie, wiecie, tutaj spotkamy się i zrobimy jakąś domóweczkę, jakąś imprezę w domu, bo ja tak po domach to raczej nie będę chodziła zbierać cukierków. Na przykład słyszałam, że w szkołach nie robi się już Halloween, tylko się robi na przykład straszny dzień albo jakiś tam karnawał, mikrokarnawał. Więc zawsze tam się można trochę poprzebierać. Dobra, możemy kolejne miejsce tutaj wykupić. No halo i dajcie mi tą dziewiąteczkę, ja już chcę bliżej. Tam już widzę te bramy, widzę już bramy. No i się odsuwam niestety. Dobra, nie stać mnie niestety. No nie! Cały czas się cofam, a nie idę do przodu. Jak to jest, że niektórzy tak szybko przechodzą? Co oni mają, czego ja nie mam? Może pieniędzy. <laughs> No tak. Co to było? Jakieś aleluja usłyszałam. Co to było? Niektórzy widzę, że mają jakieś tutaj przedmioty świecące. Tam ktoś miecz jakiś miał, książki jakieś tutaj mają. Dwie modlitwy. Jak te modlitwy? Ej, co jest? Czemu tam ktoś lata? Zobaczcie, <laughs> halo, co tam się dzieje? Dobra, mogę wykupić moje miejsce jedno i coraz bliżej już jesteśmy. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie wywoła czegoś i się nie cofniemy do tyłu. To jak ja dojdę do tych bram, to też będę mogła sobie tutaj latać po tej krainie? Uuu, no dawać, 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 przesuwamy się, przesuwamy się. Ej, spadła! Ktoś tam spadł na dół. Patrzcie, latają kolejne osoby. A tam co to tam jest? Dobra, sprawdzimy później to. Już jesteśmy bardzo blisko, 7. miejsce. O, kolejne szóste, jednak szóste. Uwaga, uwaga, coraz bliżej bramy. Strasznie mnie ten przycisk kusi, ale sprawdzę to później. Jak się przełączymy może na ten...
Co to było znowu? Co to za aleluja? Cały czas słyszę jakieś dziwne dźwięki. No dawać, dawać. Ej, ale tutaj mogłam kupić sobie już rzeczy. Tu mnie stać? Stać mnie. Dobra, na piąte, na piąte, już coraz bliżej. Zawsze w tych grach, jak się stoi właśnie w tej kolejce, to tutaj jest taka bitwa. No zobaczcie, nagle na ósmym jestem. Jak to jest możliwe? Dobra, klikamy tutaj, wykupujemy. Kolejne, o. Z powrotem na szóstym. To naprawdę będzie taka bitwa na śnieżki. A tutaj on ma 7 grzechów, czyli on chyba wykupił ten tryb diabła. Okej, czyli na razie będziemy mogli mieć albo modlitwę, albo ten tryb diabła, to grzechy będziemy mieli, okej. A ciekawe, czy później pójdziemy nie do nieba, tylko do piekła, jakoś na dół, jak to wykupimy. Czy to będzie po prostu strata pieniędzy? To też muszę sprawdzić dla was. O, czwarte, czwarte, czwarte. Już powinnam to chyba za robuxy kupować, ale nie, powstrzymam się, dam radę. Przeczekam, poczekam na swoją kolej. No nie, ja chcę do przodu, nie do tyłu. Ja chcę sprawdzić, co się znajduje za tą bramą. A, ten dźwięk aleluja to jest chyba jak komuś się uda wejść. Jestem na drugim miejscu, zobaczcie. No dobra, na trzecim. To już tak blisko, tak blisko. Co ty latasz tutaj cały czas? Przeszkadzasz tylko, zakłócasz porządek. O, dobra, kupujemy miejsce. Jestem na drugim. A czemu ona nie wchodzi? Halo, wchodź tam. O! Aha. Dobra, czyli jak tutaj będziemy na tej pierwszej pozycji, to jeszcze musimy odczekać, chyba 40 sekund tam było. O, mogłam kupić. Kurczę, nie zdążyłam. Oddawaj moje miejsce. O, to mi się podoba, to mi się podoba. Czemu ona nie wchodzi? Już powinnaś mieć tam z 10 sekund chyba. Dobra, jestem na drugim ponownie. No wchodź, już powinien... Dobra, 10 sekund tam było, no nie, chyba nie uzbieram. Dobra, może uzbieram te pieniądze. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja chcę przed nią wejść. Dobra, klikam, klikam, może mi się uda, może mi... Nie! Nie, muszę minutę czekać, no nie wierzę, ona weszła przede mną. Kurczę, tak mało brakowało. Już widziałam, że był napis wejdź. No nic, musimy odczekać tutaj te 50 sekund. Chyba że wykupię za Robuxy, chociaż nie wiem, czy za Robuxy by mi coś dało. A, ja nawet nie mogę tutaj wydać moich pieniędzy, więc jak on wskoczy na moje miejsce, to ja go mogę przebić tutaj. Dobra, dobra, to zbieramy tutaj moje biliony, miliardy i czekamy cierpliwie. O! Nie! No nie wierzę! Czy ja wylądowałam właśnie na samym końcu? Aha. Dobra, kupujemy tryb diabła. Ja się nie nadaję ewidentnie do tego nieba. O, skrzydła mi wyrosły, zobaczcie. I mam teraz grzechy. Czy ja będę jakoś szybciej? Ej, dostaję 0,5% szybciej tutaj pieniędzy. Dobra, prześcigamy ich tam. Zobaczcie, jak lecimy. Pyk! Na którym jesteśmy? Na czwartym miejscu. No halo, halo! Już tak blisko byłam. Dajcie mi wejść do tego nieba albo piekła. Chociaż ja tutaj oszukałam trochę, więc ja pewnie do tego piekła pójdę. Tu już mi macha, zobaczcie, diabeł. Chociaż włączyłam tryb diabła, to ja nie wiem, czemu tutaj mam takie białe skrzydełka. To bardziej pasuje do tego trybu anioła. No ale dobra, nieważne. Nie będę tutaj, wiecie, się kłócić. To takie powinno mieć skrzydełka, a nie takie piękne białe. Dobra, możemy się poruszyć o jedno miejsce albo i nie. Jak te grzechy tutaj dostać? Co ja muszę zrobić? Może będę musiała używać tej bomby.
No, ja naprawdę nie wierzę, że ktoś na mnie wydał tyle robuxów. Ile to kosztuje konkretnie? 100 robuxów, żebym wylądowała na samym końcu. Niesamowite to jest. No czemu on wskoczył przede mną? Halo, do widzenia. Ja tu powinnam stać. No nie. No i wszedł chyba do nieba, zobaczcie, bo znowu było aleluja. Aha. A dlaczego jak ktoś przywołał szatana, to ja się cofnęłam? To tak nie powinno wyglądać. To ja wykupiłam tryb diabła, to mnie powinno na sam początek dać, a nie na koniec. Dobra, czyli już wiemy, jak działa ten tryb przywołaj szatana, więc ja tego już nie będę wykupywać. To po prostu się zmienia ekran i diabeł się po prostu cieszy i się śmieje. No ale niestety też się cofnęliśmy, najgorzej. Ja już chcę przejść tę bramę, ale ja chyba nie zasługuję, żeby tam przyjść. Uwaga. Kupujemy miejsce, mamy 30 sekund jeszcze, nie, on też ma pieniądze. No nic, trzeba tutaj zachować i tak w ostatnich sekundach mu to miejsce zabrać. Ale on też pewnie będzie miał o 18 sekund, dobrze. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Dobra, kupujemy szybko, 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 kupujemy, halo, nie stać mi. A, zostaw moje miejsce. 5, 4, 3, 2, nie, najgorzej. No nie wierzę! Nie, nie. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I wchodzimy. Już klikam od razu. To jakieś jajko na start. Jajko? Okej, czyli jak traficie do nieba, to dostajecie jajo. A w jaju było jakiś zwierzak chyba był. O nie, jak to wyłączyć? Czekajcie, gdzie jest mój plecak? A tak, ja jestem w niebie, nie mam plecaka. No dobrze, czyli potrafimy latać. <laughs> Jak ja latam w ogóle, co jest? Tu można wejść do tego zamku? Czy wy to słyszycie? Czy tam jest jakaś impreza? No nie wierzę. Wiedziałam, wiedziałam, że w niebie jest impreza. Co to papież? Co tu tutaj? A nie, to rycerz. Ja myślałam... Ej, to trochę jak papież wyglądało. Nie wiem, taka czapka. Dobra, to ktoś tańczy w ogóle. Tańczący Joe. No, ma imprezę, no. Przynieś ludzi. Co? Ja... Aha, mogę tutaj pozapraszać po prostu do gry. Tu mamy basen jeszcze. To coś w basenie jest? Nie, nic tu nie ma. Ale jejku, aż oczy bolą od tej <laughs> dyskoteki. Co tu się dzieje? W ogóle ja mam też czas tutaj. 25 sekund tylko na pobyt w niebie. I mogę latać sobie po całej mapie. Czy mi starczy? Czy plus 5 minut? Ile kosztuje? 19 robuxów. No dobra, wykupimy, bo trzeba tutaj trochę pozwiedzać jeszcze. A tam nie wiem ile miałam, minutka czy dwie minutki to trochę za mało, więc poblokujemy trochę im kolejkę. Nie wiem, czy może być więcej osób w niebie, chyba tak. Tu miałam coś sprawdzić, bo tu coś widziałam. Co tu mamy? Cmentarzysko jakieś. I tu mamy kostuchę. Wow! Ej, co tu się dzieje?
Można tutaj do tego nagrobka wejść? Ej, dźwięk wody jakiś słyszę, ale nic tutaj nie ma. Tutaj krzesełka poustawiane tak, jakby to jakiś pogrzeb tutaj był. No tak, bo to może był mój pogrzeb w sumie. No bo skoro trafiłam do nieba, <laughs> no to tak. Czy ja mogę ich jakoś potrolować tutaj w tej kolejce, co? Aj, zacięłam się w tej chmurce. Dobra, co tam słychać? Hello. Ej, tutaj na pierwszym miejscu jest ktoś, kto ma nick Jezus. Dawajcie, przywołamy jednak tutaj na tym serwerze tego diabełka i zobaczymy, może na sam koniec trafi. Uwaga, uwaga, 69 Tak! Przegoniłam ją z tego pierwszego miejsca, no nie wierzę. Naprawdę ona na sam koniec poleciała? To pewnie wyjdzie z gry zaraz, bo się obrazi. Uwaga, uwaga, sprawdzamy. Ale długa to kolejka, co jest? Nie, gdzie jest tutaj ten Jezus? Czyli wyszła z gry. Nie, tutaj jest na trzecim <laughs> miejscu. Dobra, hello. <laughs> Ale się zdenerwowała trochę, <laughs> zobaczcie, bo wysyła taką złą buźkę. Już była na pierwszym miejscu i spadła niestety na trzecie. Wyjazd za 3, 2, 1. Gdzie ja trafię? Ej, przedmioty modlitewne. Dostałam Biblię! Gdzie ona jest? Inwentarz. Biblia posiadane. No mam w ręce. A gdzie mój tutaj diabełek? No mam jako grzech, że jeden grzech, ale już nie mam tak na kolorowo. Okej, czyli ta Biblia daje mi tutaj zarobek chyba większy, więc będę mogła szybciej znowu dotrzeć tutaj do tych bram niebiańskich i zdobywać inne tutaj jakieś artefakty. Mamy krucyfiks, miecz anioła, czyli to jest to, co ten gościu tam trzymał w ręce, i jabłko bogów. 25 modlitw trzeba odblokować, czyli 25 razy w tej kolejce trzeba stać, no nie. No dobra, kochani, mi się ogólnie nie chce stać ponownie w tej kolejce do nieba, ale mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie dużo łapeczek w górę, a ja wam życzę udanego dnia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!